Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się SkyRo, a to jest post komentarz. Eee, dlaczego? Bo zacząłem nagrywać, włączyłem do nagrywania, nie sprawdziłem, że mikrofon jest zmutowany, tak więc no niestety tak wyszło. E, nagrałem cały materiał i teraz powiem tyle, że e, gra, gierka jest bardzo fajna. Tutaj mamy listę rzeczy do zrobienia, wyrzucamy śmieci do kosza, e, czyścimy mopem e, plamy, e, zbieramy ten, wymieniamy brudne ręczniki, wymieniamy rolki papieru toaletowego, spłukujemy toalety i oczysz-, o, wys-, wysuszamy e, wanny i ścielimy łóżka. Czerwony kolor to pokój zamknięty, e, żółty kolor to jest pokój nieskończony do sprzątania, e, niebieski to jest, jak to się nazywa? Mm, to jest e, akceptowalne, że może być, nie jest najlepiej, ale może być. I zielony to jest idealnie. Także e, e, mamy wrócić e, po skończeniu roboty, mamy wrócić do windy i mamy nie denerwować klientów naszych, e, gości właściwie. Tak więc, no, nie wiem ile moje trwa tutaj e, gadanie trwało, ale no widzicie. E, gierka jest bardzo fajna, jeżeli ktoś chce, link będzie w opisie i mam nadzieję, że się spodoba, bo mi się bardzo gierka podoba. Także zaczynamy sobie tutaj pierwszy pokój. Pukamy, otwieramy klamkę i wchodzimy. Ście-, zbieramy brudny ręcznik, ścielimy zaraz łóżko. Sprawdzamy, o tutaj jest kolejny brudny ręcznik. Super. A, troszeczkę mechanizm gry jest taki, no troszeczkę ciężki, ale no wiecie, gierka nie jest jakaś najwyższej klasy, a bardzo fajna jest. Jak ktoś chce po prostu pograć w coś e, dość, e, nie wiem jak to nazwać, e, taką prostą gierkę, którą, która ma zająć czas i jak widzicie zielony kolor, więc mamy tutaj e, ten, nie wiem jak to nazwać, e, no ta zawieszka jest zielona, więc dzięki temu mamy najlepsze oceny. Tak więc e, tutaj brakuje papieru toaletowego, na, do, na podłodze mamy jakąś rybę, widzicie? I teraz dajemy rolkę papieru, tylko muszę ją złapać tutaj. Jak widzicie, niekiedy tak jest, więc Resztę czyste. Słysząc ten dźwięk, wiecie, że jest już idealnie pokój oczyszczony. Tutaj mamy, e, tutaj mamy, e, nie wiem jak to nazwać, pokój bez zawieszki, że jest zajęte.
Master the black way.
Jedną, jednej rzeczy, którą nie zrobiłem podczas tego gameplayu, to jest, e, no, fajna muzyczka to było, ale nie za długo, bo tutaj ważniejsze jest, e, nie wiem jak to nazwać, ale po prostu nasze ogarnięcie.
Fish out.
Ok, zbieramy ręcznik.
Master the black way.
Ręczniki powinny iść pierwsze, później powinno się złapać papier toaletowy, jak go brakuje, jak nie, to nie.
Master the black way.
Tutaj spuszczamy wodę, zbieramy śmieci.
One way. The girl there is on.
Jak będziecie zaraz widzieć, o, takie czerwone, e, to znaczy, że denerwujemy klienta, e, klienta, gościa.
Trump gliding the problem. The
I tutaj mamy znowu zielone, najlepsza ocena i jedziemy na następne piętro, wsiadając do windy. Więc, tak jak już mówiłem, można sobie posłuchać muzy-, muzyczki w trakcie robienia. To jest gierka taka na troszkę na zabicie czasu, trochę na ten czerwony punkt. Do tego przyda nam się dynamit. Dynamit daje nam, e, możliwość wstępu do takich pokoi. I tutaj mamy plamy, mamy, co tu jeszcze jest? E, jakieś śmieci chyba tu są.
Fish out. Wrong hey.
E, żeby nie denerwować klienta, będę po prostu latam tak, żeby, wiecie, tutaj wchodzimy.
Or Trump gliding great bones.
Powinno się najpierw zapukać, ale akurat udało mi się do klienta, do którego, e, którego, co ja gadam, jakiego klienta? E, gość, który wynajmuje ten pokój, niestety go nie ma i to jest plus dla nas. Co tu jeszcze jest? Ubikacja. I lecimy, bierzemy mopa. O Jezu, ale mam czkawkę, sorry. E, zbieramy sobie e, kolejny tutaj. Pukamy, otwieramy drzwi, przesuwamy wózek. Wózek należy przesuwać tak, żeby te śmieci, te, ta zawieszka, nie zawieszka, to miejsce na śmieci, żeby było przed drzwiami, a nie tak jak ja ustawiam za drzwiami, ponieważ dość dużo czasu nam schodzi, jak widzicie. Jak mamy śmieci, to musimy, e, zużywać dużo czasu, co jest oczywiście nieefektywne, a jak ktoś chce naprawdę dojść do do-, dużego, e, nie dużego, jak chce ktoś naprawdę nisko zajść w tym, e, tutaj,
Way.
e, Nie poziomy, tylko piętra. O, piętra.
Master the blank way.
Jak ktoś chce bardzo wysokie piętro zdobyć, że tak powiem, to powinien e, odpowiednio ustawiać ten wózek.
Trump gliding in the plums. Bless the wrong way. You Derrison! The master's drunk.
No tak jak teraz był, był dość dobrze.
Fliss out.
Z tego powodu, że
He's stomping in the prowler.
taki wózek, on wtedy nie przeszkadza aż tak, no troszkę dalej, mo-, mo-, mogłem troszkę bliżej dać.
One quay. Bless the blank way.
Tutaj jeszcze mop wezmę, mogłem troszkę bliżej dać, ale no niestety, tak to wygląda, jeżeli ktoś zapomni, że zmutował mikrofon i zaczął nagrywać.
Gang stomping in the prowler. Bless the plong way.
Niekiedy tak się zdarza. Ja niekiedy zapominam po prostu sprawdzić. Przeważnie nagrywam materiał jeszcze raz, żeby, wiecie, żeby tutaj materiał wyglądał jak powinien, no ale niekiedy się nie da. Niekiedy się po prostu nie da. Ja nie mam czasu, żeby po prostu... E, to znaczy, nie chce mi się jeszcze raz grać tego, bo powiem szczerze, dobry wynik osiągnąłem w tym, e, w tym biegu, czy jak to tam nazwać. E, po prostu w tej grze, jak przechodziłem z, po-, z poziomu na poziom, to naprawdę wysoko mi się udało, więc
Fleece out.
e, tutaj,
Strong glazing the prowler.
tutaj wszystko chyba będzie zaliczone.
Master the brag way.
Tak, słyszeliśmy ten dźwięk, zaliczony na zielono. E, dobra łapka w górę. <clears throat> Tak więc lecimy z kolejnym piętrem. Nie chcę też, żeby ten materiał zbyt długo trwał, więc e, tak jak widzicie, to już się zaczyna powtarzać wszystko. E, zrobimy sobie tak, że dolecę do tego piętra, do końca tego piętra. Tutaj troszeczkę wózek sobie przesunę. E, dolecę do końca tego piętra, zrobimy te piętro i następne piętra, które będą lecieć, ja już troszkę puszczę na speedzie, tak żeby, e, wiecie, żeby tutaj ręcznik chciałem wziąć, a wziąłem mopa. Jeszcze został papier toaletowy i będzie super. E, pokój będzie zaliczony tak jak ma być, zielone, zielona rączka i teraz widzicie, kolejna rzecz, którą będziemy musieli zrobić, to e, dynamit użyć. Dynamit, tak jak już chyba wspominałem, do wbijania się do pokoju. E, jeszcze jest, dynamit ma to do siebie, że ogłusza naszych klientów, dzięki czemu mus-, możemy zdążyć, e, ze wszystkim, co chcemy zrobić.
Fish out. Fish out. You ground zone.
Tak więc lecimy sobie tutaj, zbieramy puszki, zbieramy wszystko, już nie biorę tego mopa, tylko lecimy jak najszybciej zrobić te piętro. Jak widzicie, zegar działa i tyka sobie odpowiednio. Ok, Tutaj e, jeden z klientów. Niestety żadnych plam nie było, więc mop nam się kompletnie nie przydał.
Peace out.
E, cały czas klienci na nas e, wrzeszczą, że im przeszkadzamy.
Let's the runway. Hey, welcome Quay.
E, klienci, no goście nasi, którzy wynajmują pokoje w tym hotelu, czy jak to tam się nazywa.
Strong blazing in the parlor. Wamble Quay. Strong blazing greedy flans.
E, jeszcze zostało tutaj e, nie śmieci, tylko resztki i lecimy sobie tutaj e, z tym.
Master the Black Way. Strong blazing in the parlor.
Tak więc ja sobie teraz kolejną część przyspieszę. Mam nadzieję, że się filmik podobał i widzimy się przy końcu.
Tak więc, e, jak widzicie, zostaliśmy wylani. E, oczyściliśmy czterdzieści sześć pokoi, oczyściliśmy pięć pię-, osiem pięter i pracowaliśmy przez dwadzieścia pięć godzin i siedem minut. Tak więc, jeżeli ktoś miał większy wynik, napiszcie w komentarzach, z chęcią, e, z chęcią, e, poczytam, który, czy ktoś mnie pobił, czy nie, jaki mieliście wynik. I tak jak mówiłem, link w komenta-, w opisie. I ja się z wami żegnam. Jeżeli wam się podobało, łapka w górę, jeżeli nie, łapka w dół. Jeżeli, e, nie subskrybujecie, zasubskrybujcie, a czego by nie. I widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, miłego dnia i na razie.
Yeah.